Ostatnim razem w Stoneblocku zbudowałem ścianę kurczaków produkujących różne materiały, skonstruowałem działko na ziemniaki, by zrobić wyprawę do dungeona i na koniec świata. Pozbierałem spawnery mobów i skończyłem questy z moda Thermal. Stoneblock 3. Zostałem uwięziony wewnątrz jaskini bez wyjścia, bez narzędzi, bez nadziei. Ale z dość silną łapą, którą mogę zrobić krzywdę wcześniej wspomnianemu Stoneblockowi. Moja jaskinia do tego momentu składa się z kilku pomieszczeń. Jest to główny pokój, obok którego zbudowałem miejsce na Tinkersa, duży pokój z modem Create, pomieszczenie z farmami, z którego tunel wychodzi do farmy zwierząt pasywnych i do farmy tych drugich zwierząt. Żeby móc ruszyć trochę z moimi questami, muszę to trochę rozbudować. Wiele tych zakładek wymaga zbudowania naprawdę sporych maszyn, a ja w tym momencie zwyczajnie nie mam miejsca. Zbudowałem więc pomieszczenie na elektrownię, ponieważ wszystkie maszyny ze wszystkich modów będą wymagały prądu. Skoro zacząłem już rozbudowywać trochę bazę, to postanowiłem, że też ją troszkę zacznę budować, tak wiecie, odrobinę estetyczniej. Farmy, które aktualnie znajdują się w tym przejściowym pomieszczeniu, przestawię do nowego, które zrobimy gdzieś tu. Przebudowałem moje główne pomieszczenie, by zrobić większą, bardziej otwartą przestrzeń. Zaprojektowałem wstępny pomysł na podłogi i przebudowałem pod tym względem właśnie kilka pomieszczeń. Mój pierwszy sposób produkowania energii to były diamenty, które znosiły mi diamentowe kurczaki, a lapidary Dynamo zamieniało na energię. I tym razem chcę zacząć dokładnie tą samą metodą, ale ilość generatorów, które przygotowałem, jest znacznie większa. A zgodnie z książką, którą dostałem ostatnio, czyli Thermalpedią, mamy powiedziane, że nie mamy kabli, którymi moglibyśmy łączyć ze sobą wszystkie generatory. Ale z racji tego, że ta paczka jest tak dużym kitchen sinkiem, mamy tutaj naprawdę dużo różnych modów do wyboru, dlatego możemy wykorzystać kable z moda Power lub kable z moda Mekanism. Do kabli z moda Mekanism byłaby potrzebna stal, która jest dość ciężko produkowalna. Tymczasem przewody z moda Power są względnie tanie. Jedyna rzecz, jaką musimy zrobić, to Dielectrical Paste. Z racji tego, że przygotowałem znacznie więcej generatorów, postanowiłem, że powiększę jeszcze trochę to pomieszczenie na elektrownię. Zacząłem ustawiać wszystkie generatory, które wyprodukowałem. I okazało się, że pomieszczenie, które do tego zrobiłem, nadal jest trochę za małe. Więc rozbudowałem je tak, by zmieściły się wszystkie. Postanowiłem, że spróbuję użyć mojej różdżki do budowania.
No dobra, nie wiem, ile to będzie produkowało energii, ale możemy to szybko policzyć. Mamy tutaj 7 razy 10 generatorów, czyli 70 generatorów. Każdy z nich w domyśle będzie produkować maksymalnie 40 RF-ów na tick, co przy 70 generatorach będzie nam dawało 2800 RF-ów na tick i to bez ulepszeń. Jednak każdy z tych generatorów można ulepszyć i to nawet kilkukrotnie i już podstawowe ulepszenie zwiększa nam wydajność dwukrotnie. Czuję, że nie musimy się martwić o diamenty, które będziemy używać do ich zasilania, więc możemy teoretycznie podkręcić trochę moc kosztem zużycia paliwa. Dodając standardowe przyspieszacze, czyli Auxiliary Reaction Chamber, jesteśmy w stanie zwiększyć tą produkcję jeszcze kilkukrotnie. I teraz jeszcze moja główna kmina. No nie chciałbym ich chyba zasilać hopperami, jeśli chodzi o te diaksy. Więc w questach znalazłem coś takiego jak Pretty Pipes, czyli najbardziej podstawowy system rur, którymi będziemy w stanie przerzucać przedmioty. Stworzyłem więc kilka tych rur i zacząłem rozstawiać je z tyłu za moimi generatorami. Wydaje mi się, że wykorzystywałem już te rury na jakimś modpacku, ale nie do końca pamiętam, jak to działa. Zrobiłem więc podstawową szufladę na przedmioty, postawiłem na niej hopper i na górze rust, w którym umieściłem diamentowe kurczaki. No i kurczaki już produkują diaksy. Diaksy w tym momencie utykają w tym drawerze, to znaczy, że musimy jakoś je wyciągnąć przy pomocy tej rury. Mod Pretty Pipes posiada coś takiego jak moduły. Moduły, które pozwalają nam wyciągać na przykład przedmioty z inwentory, które przylega w danym miejscu do rury. I my wykorzystamy właśnie w tym celu Low Extraction Module. I pięknie, zaczyna się. Zobaczmy, jak szybko się napełnią. No nie wygląda to źle, ale widzę, że mamy tutaj pewnego rodzaju wąskie gardło w postaci hoppera. Kurczak wyprodukował tych <laughs> diamentów już cały rust. A ja w tym momencie przesyłam maksymalnie po jednym. Zamieńmy to może w sumie na syp. Come on, teraz mamy dopiero tempo. Zobaczmy, jak szybko się wszystkie uruchomią. Wow, okej. To jest naprawdę szybkie i widzę, że o kurde, no nie będę musiał się zdecydowanie martwić o produkcję tych diamentów. A gdybyśmy tak w sumie wszystkie materiały zaczęli produkować tą metodą. Ściana kurczaków, którą przygotowałem, jest tak w zasadzie dokładnie taką produkcją, tylko każdy z tych kurczaków ma trochę za niski poziom. Na przykład węglowy kurczak ma poziom 1, 1, 1, przez co produkcja tego węgla nie będzie zbyt efektywna, będzie produkować dokładnie tyle, ile mamy tu kurczaków. I gdy wcześniej łączyłem kurczaki dwa różnego rodzaju, dostawałem nowego kurczaka innego rodzaju. Jednak gdy połączymy razem ze sobą dwa kurczaki tego samego rodzaju, w tym przypadku węglowe o poziomie 1, 1, 1 i 1, 1, 1, to kurczak, którego otrzymamy, będzie miał poziom znacznie wyższy. Nie zawsze 2, 2, 2, ale w tym przypadku tak. Łącząc dwa kurczaki 2, 2, 2, 2, 2, 2, dostaniemy kolejnego o jeszcze wyższych statach. Przyspieszmy ich produkcję. I gdy przejdziemy przez całe stopniowanie, nasz ostatni kurczak powinien się zakończyć ze statystykami 10, 10, 10. I teraz posiadając kilka takich samych kurczaków o tych samych statystykach, jesteśmy w stanie je zestakować w ruszcie w większej ilości i dzięki temu też produkcja materiałów, które będą znosić, będzie znacznie wyższa. Maksymalny stack to 16 i udało mi się to uzyskać na diamentowych kurczakach, dzięki czemu moja produkcja diamentów do produkcji energii osiąga tak zawrotne prędkości. No dobra, mamy ścianę generatorów, która generuje energię, tylko dobrze byłoby teraz ją wyciągnąć stąd i poprowadzić do jakiegoś miejsca, gdzie postawimy maszyny na prąd. Żeby zrobić nasze pierwsze kable, muszę pobiec do kurczaków i odebrać parę materiałów. Ponieważ mam kurczaki, które produkują blaze rody i mam kurczaki, które produkują glinę. Z blaze rodów możemy zrobić oczywiście blaze powder. Łącząc go z węglem i gliną jesteśmy w stanie wyprodukować dielectrical paste. Aha. No przydałby się do tego drawer. Pobiegłem więc w stronę domu i skraftowałem ekspresowo drawer na tą właśnie pastę. No dobra, na sam start chyba wystarczy. Pobiegłem po trochę żelaza. I żeby skraftować najbardziej podstawowe kable, będziemy potrzebowali dielectric rody. Są to takie specjalne pałki, które właśnie kraftujemy z dielectric paste i z iron barsów. Zrobiłem więc trochę iron barsów i skraftowałem kilka rodów. Ja pierniczę, jakiej ilości przedmiotów. <laughs> Znów pobiegłem do moich kurczaków. Tym razem, żeby wziąć trochę redstone'a. Kable z moda Power mają kilka różnych poziomów. Jednak my możemy pominąć zupełnie pierwszy i od razu przeskoczyć do drugiego. I mamy nasze pierwsze kabelki. Na sam start postanowiłem, że zepnę tylko kilka generatorów i do skraftowania wyższych poziomów kabli będziemy potrzebowali najpierw Energizing Orb i Energizing Rod. Skraftowałem więc Energizing Orba i zrobiłem od razu drugiego poziomu Energizing Roda. Dzięki temu mamy teraz zestaw do energetyzowania przedmiotów, czy coś tam, nie wiem jak to nazwać. Te zenergetyzowane przedmioty będą nam potrzebne właśnie do tego, żeby zrobić kable wyższego poziomu. Neotic Crystal potrzebny do kabli diamentowych będziemy musieli uzyskać właśnie poprzez naładowanie energią diamentu. Ja na szczęście o diamenty jakoś specjalnie się nie muszę martwić, więc możemy w sumie wrzucić te diaksy od razu tutaj i poczekać, aż to się naprawdę szybko wyprodukuje. I mamy Neotic Crystal. Tylko w zasadzie chyba nawet nie musiałem go robić. Aha. Ponieważ kolejny poziom o znacznie lepszych parametrach można zrobić w taki sam sposób, tylko z emeraldów. Co jest? Do zautomatyzowania, energetyzowania tych emeraldów znowu wykorzystam Pretty Pipes. I tym razem zrobiłem jeszcze inny moduł, który nazywa się odbiornik, czyli retriever. Chcemy w nim ustawić, żeby odbierał emeraldy. I drugi moduł, czyli stack limiter, który będzie ograniczał nam do maksymalnie jednego przedmiotu wysłanego do naszego energetyzera. Zobaczmy, czy działa.
Śmiga, rewelacja. Jednak na to oczekiwanie, no to będzie trzeba chwilę poczekać. Spróbujmy może przyspieszyć to przy pomocy mojego worka, który przyspiesza wszystko. Niespecjalnie szybko to działa. Chyba najlepszą opcją będzie mimo wszystko zrobienie lepszych kabli, lepszego Energizing Roda i dopiero wtedy będzie to działać zdecydowanie lepiej. Gdy już zrobił się nasz Spirited Crystal, możemy go razem z modułem do wyrzucania wsadzić do naszego filtra, tak żeby nam wyrzucało tylko i wyłącznie ten rodzaj przedmiotu do nowego drawera. Dzięki zrobieniu tych kilku podstawowych rzeczy przyprogresowaliśmy delikatnie w modzie Power i w sumie ponownie tak jak z Thermalem, dobrze będzie zakończyć to szybko, robiąc wszystkie te wymagane questy. Co tu się dzieje? W czasie, gdy moje emeraldy przetwarzały się na te specjalne kryształy, ja pobiegłem do kurczaków. Warto będzie przerobić niektóre z nich na te specjalne poziomu 10, tak byśmy byli w stanie produkować duże ilości konkretnych materiałów. Jeden z takich materiałów to oczywiście nederyt, ponieważ nederyt zawiera bardzo wysoką cyferkę, którą widać tutaj napisane EMC dwukropek i to będzie nam przydatne w trochę późniejszej fazie gry. I gdy wróciłem do domu, czekało na mnie już 6 emeraldowych kryształów, które pozwoliły mi najpierw skraftować Spirited Capacitor, a następnie z niego specjalne kable wyższego poziomu. Dzięki temu mogłem przerobić moją instalację, żeby działała jeszcze sprawniej. I żeby jeszcze przyspieszyć produkcję emeraldów, muszę ulepszyć mojego Energizing Roda. Zrobiłem więc poziom trzeci z naładowanej stali. Naenergetyzowałem Blaze Roda, by stworzyć Roda poziomu czwartego. I naenergetyzowałem diamenty, by stworzyć Energizing Roda poziomu piątego. I w tym momencie produkcja moich automatycznych emeraldów powinna działać znacznie lepiej. W moim smelterii przy pomocy niklu i żelaza produkowałem bardzo dużo inwaru i ten inwar będzie nam potrzebny do tego, aby zrobić ulepszenia do naszych generatorów. Skraftowałem więc wpytę tych ulepszeń, po czym umieściłem je we wszystkich generatorach. Myśląc o potencjalnym rozstawieniu tych maszyn, dobrze byłoby chyba zrobić tutaj po prostu taki tunel, w którym będziemy mogli poprowadzić kable. Zacząłem kopać więc piętro techniczne, dzięki któremu będę mógł wyprowadzić energię z mojej małej elektrowni prosto do pozostałych pomieszczeń. Moje emeraldy przetwarzały się w coraz szybszym tempie, dzięki czemu udało mi się wyprodukować tyle kabli, by połączyć wszystkie generatory. Dobra, to chyba wszystkie. Z moich lootboxów w poprzednim odcinku udało mi się uzyskać Endercell.
Co to? Nie wiedziałem, do czego on służy, zacząłem sobie czytać jego opis. Pozwala na bezprzewodowe połączenie się do sieci z energią i do tej sieci połączyć się możemy przy pomocy bramy enderowej. Spróbujmy więc taką skraftować. Głównym komponentem jest enderowy rdzeń, który musimy zrobić z oka endu, ramy i małego kapacitora. Kilka minut zajęło mi zrozumienie tego, jak w ogóle działa ten mechanizm z enderową energią. I z pomocą książki, która jest po prostu instrukcją obsługi do moda Power, udało mi się znaleźć wszystkie potrzebne informacje. Na całe szczęście pszczoły, które mi się pojawiają, wyrzucają bardzo dużo baterii, ponieważ Endercell sam w sobie nie zawiera w ogóle zbiornika na energię. Musimy kliknąć z shiftem tą baterią, wówczas ona zostaje wessana do Endercella i zbiornik zyskuje określoną pojemność, w tym przypadku 2 miliardy. Teraz w mojej baterii wystarczy, że włączę wysyłanie energii w dół i wówczas nasz Endercell się ładuje. I co ciekawe, postawiony na maszynie, która znajduje się obok Endergate, jeśli przełączymy go na piąty kanał, ten sam, który był tam zaznaczony na dole, ma dostęp do tego samego zbiornika energii, który działa, krótko mówiąc, jak Ender Chest. Więc w efekcie cały tunel, który wykopałem na techniczne sprawy, mogę go w zasadzie zamurować. Przestawiłem więc mojego Endercella tak, by był podpięty do mojego zasilania z energią, a cały zestaw moich maszyn mogę postawić tak naprawdę w dowolnym miejscu, spiąć pojedynczym przewodem i przyczepić na sam koniec Endergate'a, który będzie miał dostęp do tej samej energii. To jest jakaś kosmiczna technologia. Podsumowując, kurczak znosi diament, diament przetwarzamy na prąd, prąd transportujemy bezprzewodowo po całej bazie. Ja po prostu nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Żeby popracować troszkę z kurczakami, muszę niestety zlikwidować farmę zwierzaków tutaj i likwidacja farmy zwierzaków będzie o tyle problemowa, że nie chciałbym pozbywać się mojego cudownego Delightful Dirtu. Ale mam za to pudełka, w które mogę zapakować cały dirt. Okropnie upierdliwe są te zwierzaki! No dobra, przynajmniej przez chwilę nic się tutaj więcej nie zrespi. Po ekspresowym rozwiązaniu małego problemu, jakim była moja irytacja, skoczyłem ekspresowo w stronę mojej bazy po to, by przynieść odrobinę dirtu. Te zwierzaki mi się ogólnie przydadzą jeszcze i to bardzo. Ale muszę do nich podejść chyba tak samo jak do tych straszniejszych. A następny odcinek już w sobotę.